Wakacje powoli dobiegają końca. Jest połowa sierpnia, kiedy to nagrywam. Sezon urlopowy w pełni. Nikt nie myśli o nauce czegokolwiek. Dzieci cieszą się wakacjami. Połowa Polski na urlopach. No a kiedy publikuję to nagranie, no to już jest prawdopodobnie wrzesień. No i teraz na dworze już się będzie robiło szaro, buro i ponuro. Trochę zimniej, więcej spędzamy czasu w domu, więc może ja bym wreszcie się wziął za ten angielski, może bym wreszcie się wzięła znowu za ten angielski. Mam coś dla Ciebie. Dobiegł końca kurs B1, zakończyłem publikację kursu B1. No i co dalej? Mam coś fajnego, przygotowałem nowy kurs, także chcę Ci o tym powiedzieć, więc zapraszam już do środka i wszystko Ci opowiem.
Listen and Speak English. Angielski online.
Witaj na kanale Listen and Speak English, gdzie razem uczymy się języka angielskiego. Ja nazywam się Paweł Michalec i to jest nagranie, w którym chcę Ci powiedzieć, że już lada chwila, już za chwilę zaczynam publikację na tym kanale nowej serii, nowego cyklu, nowego kursu, który się nazywa Czas na czasy. Cyklu takich nauczań, w którym zajmuję się omawianiem, w którym sobie będziemy omawiać po kolei wszystkie angielskie czasy gramatyczne. Tak jest, właśnie wszystkie angielskie czasy gramatyczne, wszystkich, bo jest ich aż 12 czasów, ale także zagadnienia, które są, łączą się, wiążą się z tymi angielskimi czasami gramatycznymi. Będziemy się uczyć w oparciu o specjalnie przygotowany podręcznik do tego, który przygotowałem, który wydałem dopiero co ukazał się na Amazon.pl, on jest dostępny. Jest to mój autorski podręcznik, przyjemnie się z niego uczy. Przygotowałem tą serię, w ogóle przygotowałem ten podręcznik. Od pewnego czasu widziałem, że potrzeba jest, żeby właśnie opracować taki podręcznik skupiający wszystkie razem angielskie czasy gramatyczne. Dlaczego? No właśnie, może zamiast opowiadać o tym, to przeczytam z tyłu podręcznika tą notatkę, którą tutaj zawarłem, zapisane od autora. Wiem, że zrozumienie i stosowanie angielskich czasów gramatycznych może sprawiać Ci kłopoty, nawet jeśli uczysz się języka angielskiego od lat. Nie wiesz, w jakiej sytuacji użyć właściwego czasu gramatycznego, a w ogóle dlaczego jest ich tak wiele. No właśnie. Spokojnie, mam coś dla Ciebie, coś, co Ci pomoże. W podręczniku znajdziesz 30 ciekawych lekcji, 12 przystępnie omówionych czasów gramatycznych, ponad 900 zdań do tłumaczenia, dodatkowo wyrażenia used to oraz would, które też są związane z czasami gramatycznymi. No właśnie, uczysz się wiele lat angielskiego, Różne kursy, różne szkoły i tak dalej, a nadal jest problem z tymi angielskimi czasami. Kiedy użyć tego czasu, kiedy użyć tamtego. Pójdziemy sobie zaraz do spisu treści i pokażę Ci, jaki będzie, że tak powiem, co będziemy na tym kursie czas na czasy omawiać. Także, a już te czasy także bardziej zaawansowane, takie czasy perfect, można powiedzieć, że mało kto gdzieś tam potrafi je zastosować w praktyce, te czasy i je dobrze zna. Także, ale także te prostsze czasy, te czasy od początku będziemy iść, present simple, continuous, future simple, past simple. Także będziemy sobie te czasy omawiać. Także wiem, że jest taka potrzeba, takie zapotrzebowanie. Wiem, że dla wielu z Was taki kurs to jest coś, co będziecie chcieli na pewno gdzieś tam oglądać. Więc już teraz powiem, <clears throat> subscribe, subskrybuj kanał, żeby otrzymać powiadomienia o tym nowym kursie, który będę tu publikował. Zostaw like, jeżeli podobało Ci się nagranie, comment. Napisz w komentarzu, z jakimi czasami najbardziej masz problem, który czas według Ciebie jest taki najtrudniejszy. Może napisz, które czasy potrafisz stosować, tak? Także zostaw komentarz, share, daj znać komuś, kto chce się uczyć, kogo interesuje właśnie to, żeby przyswoić sobie angielskie czasy, daj znać, podziel się w mediach społecznościowych swoich tym nagraniem, wyślij komuś w prywatnej wiadomości, skopiuj link do tego nagrania i wyślij komuś, kto chce się uczyć angielskiego, kto chce opanować te czasy, kto szuka fajnej metody po prostu nauki angielskiego, zwłaszcza jeżeli chodzi o czasy angielskie. Dobra, czyli chodźmy już na ekran tutaj mojego komputera i widzimy ten podręcznik w wersji PDF. Chodźmy sobie tutaj do spisu treści tego podręcznika. Może najpierw chodźmy do wstępu, bo chcę dwie rzeczy, trzy z tego wstępu przeczytać, aby wiedzieć, jak korzystać z podręcznika. Masz przed sobą podręcznik z ćwiczeniami do samodzielnej nauki Listen and Speak English. Czas na czasy. Podręcznik został opracowany jako pomoc w nauce dla tych, którzy pragną opanować angielskie czasy. Omówione zostały w nim wszystkie czasy gramatyczne, dodatkowo konstrukcja to be going to do something, used to oraz would. Dlaczego wszystkie czasy gramatyczne zostały zebrane w tym jednym opracowaniu? Znajomość konstrukcji oraz zastosowania poszczególnych czasów gramatycznych pozwala po prostu na budowanie zdań w języku angielskim. Jest jak szkielet, na którym mocujesz różne elementy swojej wypowiedzi. Ok. Umiejętność zastosowania konkretnego czasu w konkretnej sytuacji jest niezbędna do tego, by właściwie komunikować się w języku angielskim. A wydaje się, że właśnie z tym uczniowie mają sporo kłopotu. Który czas w danej sytuacji użyć? Present perfect, a może past simple, right? To jest częsty problem. Podręcznik ten został stworzony po to, by pomóc tym z Was, dla którym angielskie czasy niekiedy mimo wielu lat nauki nadal sprawiają trudność.
trudności. Każdy z nich jest jasno objaśniony, a po każdej lekcji jest miejsce na to, by przetłumaczyć na język angielski zdania, przez co sprawdzamy, czy dany czas został przez nas przyswojony i czy umiemy go zastosować, budując zdania z jego użyciem. Ok, że tak powiem, praca z podręcznikiem, że jeszcze w podręczniku jest coś takiego jak homework. I tutaj w części homework po każdej lekcji, to jest akurat lekcja 15, do your homework, jedna strona cała to jest 15 do 18 zdań, które Twoim zadaniem jest przetłumaczyć sobie. Dlatego w wersji papierowej fajnie jest pracować z tym podręcznikiem, bo masz to miejsce, żeby te zdania sobie przetłumaczyć, poćwiczyć tą gramatykę, która została przyswojona, ale także poćwiczyć pisownię i zobaczyć, czy potrafię właśnie te zdania poprawnie skonstruować, a później idę z powrotem do poprzedniej strony, patrzę, porównuję. Te zdania mam tu zapisane poprawnie po polsku i po angielsku i patrzę, czy udało mi się zapisać właściwie. Ok, na następnej stronie znajdziesz spis treści, gdzie jest lista wszystkich omawianych czasów, wszystkich omawianych tak naprawdę tematów. Chodźmy do spisu treści i zobaczmy tutaj, w kilku słowach powiem dosłownie, co będziemy konkretnie po kolei na tym kursie robili, żebyście zobaczyli, co będzie publikowane, jeżeli chodzi o te lekcje wideo. Czyli tak jak pokazywałem w sumie, to są dwie strony spisu treści, w sumie jest 30 tych jednostek lekcyjnych, tak? Ostatnia lekcja L30 to jest Future Perfect Continuous, użycie i budowa zdań. Każda taka jednostka lekcyjna ma Grammar A, Grammar B, dwie, to są dwa osobne nagrania będą. W sumie jest 60, będzie nagrań, 60 lekcji. Więc co tu mamy od początku? Zobaczmy. Najpierw czas Present Simple. Trzy jednostki lekcyjne, pytania, przeczenia, także dość konkretnie ten czas Present Simple, podstawowy czas, żebyśmy go poznali. Później następnie Present Continuous, następnie konstrukcja to be going to do something, wyrażenie zamiaru zrobienia czegoś, czas future simple, czas przyszły, prosty. No i już później od lekcji siódmej cztery jednostki lekcyjne poświęcone czasowi past simple. Tutaj wprowadzenie, później użycie czasowników regularnych, pytania, przeczenia z operatorem did oczywiście, później dość tutaj cztery nagrania będą poświęcone czasowniki nieregularne, ich irregular verbs, ich druga forma, czyli forma past, żeby użyć ich nieregularnych w czasie past simple. Następnie lekcja have to w trzech czasach, później czasownik can w trzech czasach, troszeczkę taka powtórkowa, przeszły czas, przyszły i teraźniejszy, present simple. Później czas kolejny past continuous, czas przeszły ciągły, zastosowanie, budowa, pytania, przeczenia. Tu są dwie lekcje odnośnie porównania czasów, tak? Future continuous i future simple.
Tu porównanie czasów past simple i past continuous. Zamieściłem w podręczniku takie lekcje i tu będą się też ukazywać, które porównują czasy, tak? Ponieważ niekiedy są wątpliwości, którego czasu w jakiej sytuacji użyć i wtedy porównuję też czasy, żeby zobaczyć to lepiej, tak? Czyli takim porównaniem właśnie będzie past simple, past continuous, ale też past simple i present perfect będziemy porównywać. No i tutaj co mamy jeszcze? Present perfect. Tutaj od tej lekcji mamy aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jednostek lekcyjnych poświęconych czasowi present perfect. Dlaczego tak dużo? Ponieważ czas ten present perfect, pytania ever, never, yet, still, already, just, for i since, użycie w present perfect. Ten czas doświadczenia, wiemy, jest takim czasem chyba najtrudniejszym do przyswojenia, ponieważ nie mamy go w języku polskim i on sprawia dużo, dużo trudności takich logicznych, jak go kiedy zastosować. Ale kiedy właściwie nauczysz się stosować ten czas present perfect, to później te czasy inne perfect, czyli future perfect i odmiana continuous, past perfect i jego odmiana continuous, te wszystkie czasy perfect będą Ci o wiele łatwiej, będzie Ci je przyswoić i tak naprawdę jak załapiesz w cudzysłowie zasadę użycia, zastosowania czasu present perfect, czym jest ten czas, kiedy go stosować, to już później z tymi tak zwanymi trudniejszymi czasami będzie Ci o wiele łatwiej i dla wielu, wielu osób właśnie ten czas present perfect jest tą taką barierą, takim granicznym punktem gdzieś nie do przebicia, żeby nie pójść dalej z tym angielskim i stosować także tych trudniejszych czasów, chociaż one są oczywiście rzadziej stosowane. Dobrze, czyli dość dużo tutaj. Czasowniki irregular verbs, nieregularne, dwie takie jednostki lekcyjne, cztery nagrania, czasowniki nieregularne, około 48-50 czasowników nieregularnych wraz z ich formą drugą i trzecią dla czasu present perfect oraz tym, jak ich używać. Czasowniki nieregularne najczęściej używane. Także to jeszcze odnośnie czasu present perfect. Co jeszcze w podręczniku? Fajna taka ciekawa lekcja, 22, cztery sposoby mówienia o przyszłości. Czasami nie wiemy, którego sposobu użyć. Future simple, czy present simple, czy present continuous, czy going to, bo na te wszystkie cztery sposoby są używane, by mówić o przyszłości. Także myślę, że taka ciekawa lekcja, dosyć długa będzie, ale to jest też ważny temat, także tu porównuję troszeczkę też te sposoby mówienia o przyszłości. Co jeszcze, tak jak mówiłem, past simple kontra present perfect, porównanie czasów. Tu dalej mamy już present perfect, jego odmianę continuous. No i tutaj past perfect, dwie jednostki lekcyjne odnośnie czasu past perfect, jak używać, pytania, przeczenia, czyli już tu czas kolejny perfect, jego odmiana continuous, to jest kolejna 27.
No i tutaj już czasy Future Perfect, Future Perfect Continuous, no i jeszcze would oraz used to. Tutaj wspomniane wcześniej te dwie konstrukcje, bo used to to jest mówienie o przeszłości, would też należy do takich rzeczy związanych z czasem. Tak, także to byłby spis treści. Ok, więc myślę, że tyle. Zachęcam do zakupu podręcznika Czas na czasy już teraz, żeby sobie z nim pracować, ponieważ za chwilkę, lada chwila już ten kurs będę publikował lekcje dla tych z Was, którzy chcecie właśnie z tym podręcznikiem sobie pracować i robić ten homework. To on jest dostępny, ten podręcznik, w dwóch wersjach, papierowy na Amazon.pl i cyfrowy PDF na moim sklepie internetowym, jeżeli ktoś chce właśnie PDF korzystać w formie cyfrowej, ale on jest też przeznaczony do druku i sprintowania. Także powiem tylko w 2 minutkach, jak możesz sobie nabyć ten podręcznik i będziemy kończyć. Dobrze, ja tu wchodzę w filmik promocyjny w nagraniach, ale jeżeli też nagrania tego rozwiniesz opis, który właśnie oglądasz, tu też znajdziesz linki do zakupu podręcznika, rozwijasz sobie więcej i tu masz linki do tego podręcznika Czas na czasy, papierowy na Amazon, e-book PDF do druku. Jeżeli chcesz właśnie ten na Amazon, tutaj pierwszy link Cię kieruje do Amazona i tutaj masz go w miękkiej oprawie do zamówienia, on przychodzi mniej więcej tak tydzień czasu, myślę. Cena to też jest, połowa tej ceny to jest marża Amazona i koszty druku, także to też tak wychodzi, ale on jest warty każdej złotówki, uważam, ten podręcznik. Jest to coś naprawdę wartościowego i to jest cena i tak taka promocyjna. Tutaj masz PDF do druku, to jest drugi link do mojego sklepu internetowego. Tutaj masz opis produktu, cena jego jest oczywiście niższa, bo to jest cyfrowy produkt i on jest gotowy do druku, tak? Ale jeżeli chcesz sobie też w formie PDF korzystać, także masz go tutaj. Przychodzi Ci on natychmiast na maila po zakupie, tak? Też chcę pokazać, że tu mam podręczniki też inne, czyli do nauki na konkretnych poziomach A1, A2 i B1, tych wszystkich zagadnień gramatycznych, nie tylko czasów. Te kursy gotowe masz w playlistach. Jak wejdziesz na mój kanał, tam w playlistach masz całe gotowe te kursy poziomami A1, A2, B1 i te lekcje są ustawione, poukładane po prostu po kolei, także możesz się też systematycznie uczyć. Ok, czyli zachęcam do tego, żeby śledzić ten kanał. Zachęcam do, tutaj jeszcze pokazuję, jak to wygląda w playlistach. I zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, ten dzwoneczek wcisnąć, żeby otrzymać wszystkie powiadomienia o tym, co publikuję tutaj na kanale, o tych wszystkich lekcjach, które będą publikowane. Ok, Zachęcam do tego, żeby śledzić ten kurs od początku, jeżeli interesują Cię angielskie czasy. Subscribe, subskrybuj kanał, zostaw like, jeżeli podobało Ci się nagranie, zostaw komentarz, tak jak mówiłem, napisz, jaka jest Twoja przygoda z angielskimi czasami w komentarzu. Share, podziel się z kimś tym filmem, ktoś chce się uczyć angielskich czasów i watch, tutaj się wyświetlą też filmiki proponowane, także eksploruj sobie ten mój kanał w zakładce video czy playlisty, tam jest dużo, dużo już <laughs> resources, czyli tych zasobów, które możesz korzystać i tych rzeczy, które Cię interesują. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się już w pierwszej lekcji na kursie Czas na Czasy, w serii Czas na Czasy na kanale Listen and Speak English. Do zobaczenia.